Siemanko, z tej strony Quiz kropka P L na niku Spliming, a sorry, mamy chwilę znowu. Dobra, nikogo nie ma. Dzisiaj zagramy w Kalambury, odkryłem na tamtym odcinku, że są. O, znowu lagi. Dobra, widzimy się po krótkim cięciu. A dla mnie trochę może dłuższym. Dobra. Dobra, jak widzicie, jestem teraz po krótkim cięciu. Jakąś godzinkę czekałem. Masakra. Teraz weszłem sobie na Villager i Defense. Ofensywa. Dobra. Kurczę, nie wiem czemu nie umiem przejść tu tego. Już jak wtedy mówiłem na tych, tych dwóch pierwszych odcinkach, że... Dobra, jakby co? Jakby ktoś z was miał łzy, to widzi mojego skina! Sweet. Ja chyba klasy nie wybierałem. A i Paweł. A i Paweł. Fajnie. O, pięć F P S-ów. No słupcie, słupcie. Jak tyś to zrobił? On jest zaklęty! Uciekać! Uuu, Nick, dwa. O, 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 o! Ja nie mam klaty. Nie jestem wasz. Uciekam! O, sorry za te lagi. Sorry, sorry! Jej. Dobra. Co jeszcze może opowiem? Są fale zombie. Tak na krótko nie opowiem. Są te hmm. fale zombie i są też N P C na mapie. Gdy w jednej rundzie y, zombie zabiją nas wszystkich, y, wszystko przepada. Kokasa chyba nie. Czyli emeraldy. A jeśli na przykład zabiją też N P C albo nas w jednej rundzie, po nas. Jeśli tak na przykład o, dednij mnie, dedłbym, nie, i by wszyscy tak dedli, no to wiecie, już mówiłem. Co? I teraz w tym momencie jestem niewidzialny i w tym teraz nie umiem bić żadnego zombie i teraz muszę tylko czekać, aż ich zombie zabiją, albo zabiją zombie ich lub N P C. Um, no, chyba prosta sprawa, pojąć to, nie wiem, czy już wszystko opowiedziałem. O, dobrze, widzicie, teraz pojawiłem się jako facet. Dobra. Kurczak.
Jeśli by się okazało, że to mój wic. Nie. Nie wiem. Dobra, bo mnie teraz serio zabiją. Tak myślę, bym, bym nie dedu. Przy chyba trzeciej fali. Nie no. Przy dwunastej. Te cięcia to ja nie robię tak, że przez Sony Vegasa na przykład. Bo dużo kosztuje Sony Vegas. Tylko ja to robię ten, na F osiem. Czekajcie, teraz zrobię takie krótkie cięcie na F osiem. Dobrze. To na, na, klikłem sekundę, dwie i znowu klikłem. Ktoś mi pisze w komentarzu, na pewno coś tam robiłeś. No is it. No connect. No, it's a very no. Wow, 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 wow. Jeszcze się robi trudno, no, no co ja mówię. O matko. Ratunku. Nie wygłupiaj się, e, tylko walcz za siebie. Nie do tego wejść? Chyba nie. A, bo ja to wiem. Ja tego nie, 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 nie wiem. Ja, ja, a, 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 a. A, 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 a. Kurczę, o, o, kiedy ja zacząłem nagrywać? Dobra. Nie wiem, więc teraz zrobię mm, pierwszą część Villager Defense i zaraz zacznę drugą, tylko cię zabiję. Jakby znowu nie było tak jak na hardcore w pierwszym odcinku. Dobra. Że już miałem się pożegnać z widzami, ze Swedem. No, z... Wow, Herobrine czerwoniak. Dobra. I mi trochę przycięło. Dobrze, teraz zacznę drugą.